Jest longsword! Mam Falcona, lol!
Wow, graty.
Gitara! W końcu item, ale znowu longsword, kurde! Gówniany longsword! Ile to jest warte znowu? Jezu! 9 milionów! Kurwa, mam jakieś... Prześladuje mnie te 9 milionów! I ten cholerny Falcon...
Tak lepsze niż Falcon chyba mackę.
No dobra, mackę miałem do wody wyrzucić, a to kurde. Chuj, dobra, dobrze poleciało. <laughs> Gitara, a Falconik jest. Ale popatrz, no to jest... Kur, trap mam, trap mam!
Wracaj do niego.
Wracaj, wracaj, wracaj.
Mumia, wracaj szybko. Kurde, on ma czerwone hapsy.
Odciągnij to z te mopki.
No odciągnę to, a on... Ty się zajmij Maxim.
Zjadłem Blackjacka.
Ja tu ciągnę gdzieś tam na dół i zaraz zawrócę.
Już mamy red HP, już spokojnie. Kurwa, zaczął się gadać i widzisz. Dobra, mówię, leczysz mnie, to ja łapię klatę.
Zauważysz, że Akis ma fajną czapeczkę, zajmiemy mu. Yeah, I say you have nice hat and we need to take it.
Master of
No, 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 I say about your hat. Czapka, hat.
<laughs> Czapka.
Ciapka. Ciapka.
Biały angielski. Nice czapka.
Przetłumaczyłem mu czapka hat, tak? To było, myślał, że jakieś MMO lubi inny grać, co?
Ciapka.
Nie ciapka, tylko czapka.
Ciapka.
Podpalił, nie, podpaliło.
Jest, Odpalił się ten. Zuza Niedźwiedź.
Jaki Zuza Niedźwiedź? Jest to Zuza Niedźwiedź.
Jak ja chłopa nawet nie mogę dogonić, chłopie. Patrz, tak będzie biegał.
Ty będziesz musiał mną sterować jakby. W dół. Widzisz tam to coś, takie maszynę i ty mną sterujesz. I musisz mnie dać...
No.
No w dół. Tak, mówiłem! Popatrz jak... No ruszę się. To wpadam do wody.
O kurwa, to tak Nie, dobra, idź tam.
Idź, ja ci pokażę. No idź.
Już
Ja mam 5 minut teraz ty.
Mogę już iść?
Dobra, nubem jesteś, <laughs> idę.
Nawet nie mówiłeś.
Won mi stąd, ja cię przepchnę przez to.
Dół.
Róg lewy, dół, Lewy.
Widzę. Czekaj.
Prawy, prawo.
Dobra, noobem jest. Utito weszło, lecz mnie.
No akurat nie, biały sobie poszedł kawałek dalej. <laughs> A ty akurat paliłeś Utito, kurwa.
Maxi ma to wyczucie.
Ogólnie już miałem się drzeć, żeby ten MS wklejał uchy, bo jak widziałem, że białego nie ma, to mówię
Jakie jest tu chyba nie jucha?
Ultimate Healing Rune, nie juchy.
<laughs> Używa tylko na czerwony na pewno.
<laughs>
On nie on dead HP.
Co to było? Latarnia się złamała po trzeciej osobie, nie? Cześć Laura, witam wszystkich oczywiście, którzy byli. Ocie chuj, ocie chuj, czekaj, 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 ubieraj się, ubieraj się. Padam, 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 gdzie potrawkę?
Nie, bardacha niezła.
To było dziwne, schodzę na dół, kurwa już tam redy łapie. Już mnie tam ten...
Kurwa!
Ja muszę red HP.
Czego?
Nie dość, że mniej życia, to jeszcze leczenie.
Jezu!
Do góry? Tam nikogo nie ma.
Jak nikogo, robaki były.
Czemu ja ci level dobiłem?
Wyjebały. Wyjebało raz robaka. Ty, Maxiego wyjebało.
No.
<laughs> Pewnie nie wyjebał.
No.
Jeszcze
Wyjebałeś?
padł, nie?
Wyjebałem.
LOL!
Nie, kika miałem. Kika miałem, tak patrzę w VIP-ach na czerwono, sobie myślę, ups.
Ale mógł paść.
Ale to nie miałem DCK.
No, minąłem jego trupa. <laughs> Tyle robaków przetrwał, padł na kiku.
To nie był kick! Ja trapa złapałem i już nie wiedziałem, co robić, kurwa.
Jezu, no to trzeba było wołać.
No właśnie.
Wydawało mi się, że krzyknąłem, ale szukałem eku, się ubierałem powoli, potrawkę zjadłem.
Ja usłyszałem tylko takie ciche e i przerwałem. I myślę, ty, coś jest nie tak chyba.
<laughs> Życie.
Nie no, jakby zawołał, to bym wylazł, bo ja sobie na bosie tam stałem.
<laughs> Kurwa. Sumona zrobiłem w ogóle wszystko, nic.
Ja będę szczępił ryja, nie?
Dobra, trudno. <laughs> To będzie krótki stream, ale pełen emocji. <laughs> Juchi, no. Angielski białego. Czapkę. <laughs> Ojej. Nice czapka.
Ten do piórko chyba nie
Kurwa, jedno tak.
Cześć Mateusz.
podejdzie. Nie podejdzie do piórka.
Film się klawisz z show Maxi zatnie, wiesz o tym?
<laughs> Ojej.
Sorry.
A co on powiedział na streamie, że tak aż chcesz drastycznie reagować?
<laughs> Juchi.
Nie usłyszał, że mu tłumaczyłem, jak jest po polsku hat, no ale okej.
No, nice czapka.
Ciapka.
No a jak jest hat? No czapka.
Ciapka.
On jest... Było ciapka, tylko czapka.
Kurwa, no nie.
Znaczy łezka wokół się normalnie pojawiła.
<laughs> Okej, okej.
Ciapka. <laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Się popłakałem, kurwa. O, gorąco się tu zrobiło na tej bibliotece lodowej. A prezesa wołasz, to wołaj go, to zrobimy. To idę skarę w tym czasie. Jak będzie prezes, to robimy. Jest! Nightmare Bootsy! Spadają jednak, coś leci, kuźwa! 10 milionów. Chcesz kupić buty?
Zamknąć na klucz? No ty nabie.
Ja.
To jest...
Serio? Ja mam klucz, ale no kurde, ja nie chcę zostać zablokowany w środku.
No właśnie. Chodź tutaj i otwórz od tego kluczyka.
Nie zamknąłem na klucz.
No otwarte, ale bym nastukał sobie.
<laughs>
Ja pierniczę, a ja już kurde sięgałem do backpacka, a tu mnie moby obtoczyły.
No niestety, tak to mi jest. Cobra Crossbow! Pierwszy item kurwa! Essasito! My tutaj pierdolę, takie poty gadamy w ogóle, a tu Cobra Crossbow! 9 kk? Co? To jest takie gówno warte? Ech. Dobra, fajnie się poleciało.
Ma kto jakieś grzybki?
Ja mam.
Dajesz żarcia.
A dasz mi ciapkę?
Nie,
<laughs> Kurwa. Już nie męcz tego żartu. Odczekajmy trochę.
<laughs> Wszyscy się śmieją i tak.
Dobra, jestem. Mam Michela, czyli ten szampan z Biedry za piątaka. Powiem wam tylko, że nie wiem, czy go będę potrafił otwierać, bo nigdy nie otwierałem szampana. O kurwa! <laughs> Ale się nie wylało, chociaż tyle. Sekundka.
Twój stream zachęca do gry, no to bardzo dobrze. To witam na streamie. Yeti Slippers, kurwa, nie! O matko, jest! Mówiłem wam, że czasami tak warto przyjść z dupy, uderzyć jednego mopka. Kapcie są! O fuck. To niezły rarek dzisiaj. <laughs> LOL. No i w końcu coś.
Kurwa,
Ale lota mam.
Ten Royal Jokera zajebał.
Biorę sobie Platelexy chyba.
Ciul, już go zabili.
No wrócił.
Daj mu ten backpack, kurwa.
<laughs> Idę, bo on też mnie wyzywa.
Gdzie jesteście? To jest brak. Na statku teraz.
<laughs> Ty słyszysz? Chłop mi napisał: dzięki, że zajebaliście mnie w hajs w shopie, tracić widza.
Mówiłem. Teraz Maxi będzie do nas prosił, kurwa, żeby donaty walili za nich, kurwa.
Czekaj. 75. Palak, nie.
Ale oddałem mu backpack, wszystko mu oddałem.
Akes, you have you
<laughs> Ciapka, do you have ciapka?
Powiedz poprawnie po angielsku uchy, żeby nie mówić o Ultimate Healing.
<laughs> No powiedz.
Czekam, czekam.
Do you have any ultimate healing runes?
<laughs>
Powiedz kurwa w skrócie, łosiu.
<laughs> You age, bitch!
Ej, Akes, how to correctly say ultimate healing runes in the short? In the short, jak jest, żeby w skrócie powiedział?
What?
No weź.
Piszę na czacie uchy. O Boże.
No, kurwa.
Just what?
Głąbie.
Piszę na czacie Maxi Głąbie.
Nie słyszę, powtórz mi. You age, no dobrze. A ty jakieś wczoraj you hate, czy coś takiego robiłeś.
No nie, tak mi teraz to
Tak, żeś wczoraj pierwsze było to juchy, a później czapka, bo pierwsze była czapka.
Ja mówię wam po polsku, później tak jak samo wam mówiłem, kurde, czapka, że mu tłumaczę, jak jest czapka po... Wróć, jak jest hat po polsku, tak, a wy...
To ty powiedziałeś to czapka.
Powiedziałem czapka, a nie ciapka, a nie ciapka, jak ciapaty.
Ja pierdolę, 2 dni z jednego kawału się śmiać, ja pierdolę.
Są kurwa
Już nawet nie jest śmieszne ta czapka.
No.
<laughs>
Pierdolę, robię te peskrole.
Uff, ogarnij się, chłopie.
Mówię tymi schodami w dół. Ej, wiesz co, chodź na chwilę
Ja mam dużo na lodowej też niezabitej rzeczy.
Chodź pod wyjście, halo. Zostaw to już.
Ja 120 wardenów. Oho.
Chodź. <gasps> Spadłem.
<gasps> Coś ty zrobił?
Uta mi znikła, ja pierdolę.
No i po odkrywaniu.
O!
Ja wychodzę, pierdolę.
Dobra, ja ZW jak coś.
<laughs> Tośmy się naodkrywali.
Gdzieś tam jeszcze zawieźć. A tam kurwa twardo cyganie stoją, kiedy wiesz, że ludzie będą rzucać tam kasą, nie?
No, do końca.
No dobra, wszyscy się rozeszli, ci zbierają kasę, jakaś tam pani do gazety, żeby sobie przeczytać ten, jakie działają informacje.
Ghost Chestplate! Siadło. Drugi raz Ghost Chestplate.
<laughs>
Ile pokazuje? 7 milionów. To chyba mamy nowy item na kostkę. Wiecie co, to jest lepsze niż kostka teraz? Bo gramy po prostu o 100%. Nie ma tak jak na kostkę, kostka ci wypłaca 80%, a my gramy 100%. 100% chestplate, 100% 7kk, czy 7 milionów, nie? To co obstawiamy? High czy low, moi drodzy? Ja bym dał na high. No, zróbmy ankietę małą. Zdecydowanie high, widzowie. Dobra. I... Yes! <laughs> Fuck yeah! Dziękuję za grę! W języku białego to uch po angielsku i rypią tego już drugi dzień z rzędu. Tak samo jak ciapka, czyli hat po angielsku.
Czekaj, czekaj, w języku białego i kurwa nie usłyszałem. Weź,
<laughs> I on tutaj tłumaczy Łukaszowi, co z czego bekę ciśniemy. Ja już myślałem, nie chcę z tego śmiać, to jest chyba takie głupie.
no, wytworzyłaś takie historie. No, zamiast czapka normalnie to by ciapka. Chyba ciapaci byście byli.
Ciepkę.
<laughs>
No robią historię do wszystkiego, no typowe kurde Janusz.
To nie jest dorabianie historii.
Co jest zarabianie historii?
<laughs> To jest lekka nadinterpretacja tego, co się stało.
Jeszcze ja bym się seplenił, no to okej, jeszcze można by język cisnąć.
Ale ty...
Ale w miarę wyraźnie.
No nie, bo ty mu mówiłeś. Jestem pewien, że mówiłeś mu pierwsze nice hat, nice hat, nice czapka!
Czapka.
<laughs> To
No.
Nie, bo on się pyta, bo wy jesteście głupi, bo on się mnie pyta na piwie, to ja mówię, o co mu chodzi, bo słyszy, że jego nick, ale nie wie, o co chodzi, to mu tłumaczę, że kurwa o co chodzi.
jest tak, że... <laughs> No kurwa. <laughs> No to tłumaczysz
<laughs> Że nice
A wy sobie...
czapka.
czapka.
<laughs> Czapka.
Cicho, przestań, to już nie jest śmieszne, ile można. A nie wiem.
Kurwa.
<laughs> Czapka.
Nie. Kurwa, to nie jest śmieszne, bez kitu.
No, w głowie Maxigasiego rodzi się już pewien pomysł. No, to wrzucimy na shoty w takim razie.
Po co tu wlazłem do tej świątyni? A, po nagrody, dobra, git.
W takim razie... Jaki nick ma chłop? U, V, U, W, V, W, W, V, on je, ten je, osas. Wiem, kto to jest. Wyślę ci link na Discord. Wiesz, tam w dupie to mam. Coś ty mi wysłał? Miasto dzieci, krótkie zagadki logiczne? Co ty kurwa jest? Coś to szalał?
They come carry everything come out.
Wow, that's good. So, where are you from?
Where are from?
Yes.
I'm from Edo State.
Edo State. Okay, interesting. So, what is your name?
My name?
Yes, your name.
My name na Ovuvue Vue Enyetuenwe Vue Ugbemugwem Osas.
Pardon? Come again.
Ovuvue Vue Enyetuenwe Vue Ugbemugwem Osas.
Jego rodzice chyba pijani byli, bez kitu.
I mean, what is your name? Your name, your name. Afagi.
Na my name I call for you now. Ovuvue Vue Enyetuenwe Vue Ugbemugwem Osas.
Jesus.
To jest ten gościu! To jest ten! UWW. <laughs> Kurwa, czekaj. To ten gość to skilluje! No właśnie widzę! <laughs> UWW. Czekaj, kurwa, pomóż mi, ziomek.
What just spell for you?
Ovuvue Vue Enyetuenwe Vue Ugbemugwem Osas.
Osa! <laughs>
It's very simple now.
To jest ten chłop, co skilluje bez kitu. Tibio, co wy robicie z mózgiem? <laughs> O kurwa, dobra, to już jest. <laughs>